Okej. Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, jest ze mną oczywiście Raon.
Siema wszystkim.
No i jesteśmy po raz kolejny w Saints Row 4. I tak, mieliśmy lekkie problemy ostatnim czasem, bo robiliśmy tą główną misję właśnie. No i nam to niestety nie wyszło. Ja odpaliłem tą misję teraz, odpaliło ci ją?
No dobra, ale to Chmielu wszystko zjebał ostatnio, dlatego nic nie działało. <laughs>
<laughs> Tak.
Tak, nagrywamy chyba, nie wiem, czwarty raz już zabieramy się za tą misję.
No i czas się wziąć za nią.
No.
Miejmy nadzieję, że teraz nie będzie takiego buga, bo tam w ogóle jest takie coś, że tam powinno nie ładować, a nam ładuje i ostatnim czasem nam to ładowało bardzo długo.
Tak, zawieszało się po prostu na loadingu jakimś tam, kurde. Chociaż ostatnio właśnie włączyło się dobrze. Dwa razy się zawiesiło, za trzecim razem się włączyło dobrze, ale wysiadł mi prąd. I tak nie nagraliśmy tego. Ale okej, dobra, zobaczmy tutaj, jak to wygląda.
My fellow Americans, I know firsthand what this war with the Zen has cost us. How many more need to die before we realize that the time has come for us to put aside our pride and focus not on division, but unity? Does Zinyak have a strong personality? Absolutely. But then again, so did the previous president. And you know what? When I look at the two of them, I see more similarities than differences. Both have proven leadership experience. Both maintain their composure in high-pressure situations. Both have a love of Jane Austen. But most importantly, both of them will not stop until they get what they want. For this war to end, we need to stop rattling sabers and realize that victory doesn't come from annihilating an enemy, but by making an enemy your friend. All of us are heroes in our own stories. The time has come for us to grow up and have perspective. Earth will have its salvation, but it will come on the back of humility, not violence.
Cute speech. Where's the part where you talk about selling out humanity?
Humanity? Does that mean the nine of us? Earth is gone because you provoked a madman.
I trusted you, Keith.
And I trusted you. The country trusted you. And look where that led us.
So what, you're putting your faith in Zinyak? Giving up your free will to be ruler of some bullshit daydream?
You don't get it. Zinyak said he can restore Earth. All I have to do is kill you.
He's lying to you.
Maybe, but there's billions of lives at stake. If he's telling the truth, what's one life for the greater good?
You sound just like Julius.
He was right.
No kurde, tutaj ten ostatnio.
<laughs> Co to było, ty?
Co się stało?
Hot dogi na tym samochodzie. <laughs>
Ty patrz, jaką ja mam broń w ogóle, czekaj. Kurwa, tylko niech mnie zostawi.
Ty, a skąd te światło się bierze, że my nie mamy mocy w ogóle?
Nie wiem właśnie, ale patrz, jaką ja mam broń.
A z tymi głowami, tak? A ten laser to jest twój?
No. Patrz, co ja im robię.
Ty, ale... Aha, jo, widzę. <laughs>
Dubstep. Ty, może to tego miecza? Wow, ten miecz to ładnie sieka.
Ty, czemu kurczę tak... O, jest, dobra. Mamy już wejście, nie?
Dobra, już wbijam, czekaj.
Keith, stop! Those things, how do they even get the tank bolts through the
Wow, ale mnie zsiekał.
Weź ten, możesz sieknąć ten? Ja go tu w swoją stronę jest, w moją stronę jest obrócony.
To czekaj, ja go od tylca wezmę, o.
<laughs> Ale moment, ty. Dobra, czekaj, gdzie jest moja...
O kurwa, ale mnie rzuci. Dubstep, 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 dubstep.
Final Guards. Kurde, już tyle razy to widzę. Przez to kurde nagrywanie tego odcinka.
No co ty, tylko czwarty raz. Ty może wybijmy ich, bo w razie czego.
Czekaj, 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 czekaj. Ale no nie, no w sumie już nie ma chyba nikogo, co?
Ja tu na dole widzę, czekaj, ja ich wybiję, a ty tam stój przy tych drzwiach, to ten.
A jest, widzę.
Dam ci znak, żebyś... A dobra, możesz już sobie aktywować to.
Dobra, to wchodzimy, ty.
O kurwa, jest.
No, jest.
A widzisz, nie było ekranu loadingu.
No nie, tam kawałek tylko u mnie się włączył, ale...
Keith, please.
I know where they're keeping Kinzie.
Keith, we had a deal, my friend. Now what am I supposed to do with a naughty little boy like you? Ah, enjoy your requiem, Mr. David.
Chyba tutaj gdzieś skończyliśmy, co? Ostatnio co mi wysiadło.
No, tu chyba... Znaczy tu, no... O, dobra, tutaj chyba, nie?
Jo, ty tutaj, no jeszcze kawałek było i... Ty, a wiesz co to mogło być też te loadingi? Od czego? Być może mi już siadał net wczoraj.
O.
Bo mi siadał, kurde, i możliwe, że nie było połączenia, dlatego tak szybko, długo się ładowało.
Ale tak... Słyszałem cię normalnie, kurde. To nie wiem.
No nie wiem, no kurczę.
Look, you crazy mother! Hey! Stay away from me!
Keith, you know better. I'm telling you, you dumb son of a bitch. I'm trying to save your life.
You couldn't even save your own.
Keith!
Mel Gibson z Bravehearta, ty.
Co to jest Mel Gibson?
I'm telling you
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Tak sobie powiedziałem.
Let him go.
Co to w ogóle za typ jest?
Nie wiem właśnie, ale mówię, wygląda jak ten, czekaj.
Roddy Piper.
Oh, hey, I'm the president of the
Roddy Piper, no nie wiesz?
Sure. Why not? How many do you
Nie znam typa.
Aha, <laughs> nie mamy tego, kurde, ty, w ogóle mocy.
Prez? We got visitors.
Czemu go przewróciłem?
Don't worry, everyone loses to me.
Find vice president.
Sold on something very.
Dobra, lecimy.
Whatever trances you need.
<laughs>
Ja pierdolę, co tu się...
Weź, kurde, ty, trochę uspokój się z tym dubstep gunem, bo ja tu cały czas, ja nic nie widzę, ty.
Anything you want to keep.
Mój lata <laughs> przewraca się przez to wszystko.
Wow.
Ty, z tym, <laughs> ten miecz też
What is this place?
A television broadcasting tower.
jest ten koksiarski.
No, jak patrz, jak jednym jebnięciem można zabić kilkunastu przeciwników, a Saints Flow.
What the hell's it got to do with the broadcast tower?
Ten napój ich.
Ty, to nie tutaj?
O, no, myślałem, że do góry trzeba iść jeszcze.
Ladies and gentlemen of America, the threat is right in front of us. An alien presence has taken over your advantage.
Co to jest, kurde, ty?
To jest ten.
It's everyone you know.
Seed? Nie.
You got it all wrong.
Jaki seed?
No taka kulka tutaj latała.
Zinyak's in your head. He's got you all confused.
Listen to me. This
Nie, nie wiem. Ja nie widziałem kulki.
You!
No tutaj wleciała, nie?
O.
Ale nie wiem, chyba znaczy ja strzeliłem do niej.
Wow! Tu jakieś terminatory mocniejsze. Jak mamy go zabić?
Ty, jak ty tam przeszedł? Aha, tu jest wyjście, <laughs> dobra.
Guys, skip combat?
Dubstep.
Dobra, walnij właśnie z dubstepa.
Knew I'd win.
Fakt, i tak nic nie widzę.
Kurwa, już ich nie ma.
Ja muszę sobie też ją ulepszyć, ty. Dobra, na górę. Kurde, co jest? Klinuje mi się tutaj.
Soon! The whole world will know the truth.
Wow, o, pomału.
Seedy, o, faktycznie miałeś rację, skąd się...
Widzisz te kulki.
I'll handle it.
Kurde, jak to kijowo, jak nie ma się mocy w ogóle.
I'll take out the Never mind, I got this.
Gdzie my mamy w ogóle iść?
Destroy the seeds. A widzisz, to są seedy, ty. No, znaczy musimy te kulki na razie rozwalać. <laughs>
Tu w lewo trzeba iść, bo oni <laughs> krążą.
Czekaj, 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 <laughs> zobacz ile oni tutaj, no jest jak tego pełno.
Już chyba wszystko. O.
Tak, ty, bo ta. Trzeba jeszcze chyba rozwalić tą antenę. Tutaj jest chyba, czekaj.
To wyłączaj, ja osłaniam.
Okej, jestem. Co jest?
Światło zgasło. Nie wiem, czy tak powinno być.
Ty, a mi nie wiem, albo przerywa coś, albo nie wiem.
Kurwa, ja w ogóle nie...
Ty, co jest? Czemu?
Przesuń się.
Czekaj.
Satellite's down. Did it work?
No dobra, teraz jest. Nie wiem, chyba ktoś we mnie strzelał, bo mi przerywało.
If you want to know where your friend is, now's the time to ask.
Where's Kinzie, Keith? Where did Zinyak put Kinzie?
<laughs>
Tell me, Keith!
She's in.
Dobra, co teraz?
No i czemu on mu kurde... Ty.
Koniec misji? On go zabił?
Ja nie wiem właśnie.
Keith, I think you have some unresolved issues.
You don't know the half of it, kid. Now come on, we've got to save Kinzie.
Wish we could call Roddy for help.
No one calls Roddy for help. He shows up where he's needed most. Let's go.
He lives. Complete. Dobra, zajebiście.
Jaka muzyczka.
Na tych dudach.
Szkoci.
No, super homie, Kid David.
Roddy Piper, czyli nie wiem.
Ty, ale nie wiem. Ja w ogóle tego kolesia nie kojarzę.
Ja też. Jakiś Szkot. Szkop. Nieważne.
Aha, już mamy tą moc.
Co robimy?
Dobra. Czekaj, zaraz zobaczę, co tu w ogóle jest. Questy. The Girl Who Hates the $50. Nie wiem. Rescue Kinzie. No to jest kolejny ty, główny.
Czekaj, ile jest minut w ogóle, zobaczę.
Jest 18 minut, chyba że zrobimy jakiegoś, nie wiem, pobocznego czy coś.
To dawaj.
Szybko.
No dobra, to spoko. Ale co bierzemy?
To takie z fabułą, czy które? Może z fabułą jednego.
Te loyalty, tak? O to ci chodzi?
No. No po kolei na przykład od Pierce'a.
Follow Pierce plan. No dobra, ty to ja zaznaczam tego Pierce'a. Follow Pierce.
Ja też zaznaczyłem sobie.
Aha, ja mam, czekaj. Co jest? Kurde, przecież zaznaczyłem twój.
Sure thing, Pierce.
Aha, jest, okej.
Można w ogóle moce upgrade'y, bo mi level wpadł.
Znaczy ja mam na maksa, nie? Nie wiem jak ty, na razie na maksa już.
Później będzie, no to chyba mi się zdaje, że od 40 levela jakoś, że super sprint będziemy mogli po wodzie biegać.
No, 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 no.
To będzie w sumie zacne, ale to będzie pewnie ten dużo klastrów kosztowało. A ile my mamy w ogóle tego? Tych klastrów?
Czego, klastrów czy czego?
No, klastrów.
Nie wiem, około 30 mi tam widziałem ostatnio. 30, może 40, jakoś tak.
40.
Dobra, to ja jestem na miejscu już, nie?
No to odpalaj tam. Właśnie te Loyalty Mission to one mają tę fabułę właśnie, one są inne od tych zwykłych pobocznych.
Mhm, jo.
Girl, my mission, my shipment of trucks being unloaded at the dock.
Trochę właśnie, bo tamte wszystkie praktycznie się powtarzają.
That's what we hit first to start drawing out Zinyak's guys.
Tylko że te też są długie misje dosyć, nie?
Zobaczymy, ile wyjdzie.
All right, you want to meet me at the docks?
No,
Enter car.
Samochodem?
No ja
I'm driving.
It may be your mission, but I'm driving.
pierdzielę.
Ty się zmieści? Zmieścimy się chyba, nie?
But I control the radio.
Ta, normalnie.
Sure thing, Mr. Washington.
Ty ja sobie radio włączę, czekaj.
W sumie to ja też, czemu nie?
So what does Zinyak need with trucks?
Oh, they ain't for Zinyak.
And how's that going to piss him off?
Która jest dobra stacja?
Oh, it won't.
Ja słucham K12.
And who are they for?
Look, all we need to do is to get to the docks and destroy all the trucks. Think you can do that?
All right, then how about a little driving?
Do Ków mamy jechać.
I thought you never asked.
Znaczy ty kierujesz? Nie.
Ja kieruję, ja.
A ty kierujesz. <laughs> No właśnie, bo mówię, to on tak <laughs> jeździ.
I'm Pierce Washington on the rap, so mic it. Here's a little story and you're sure to like it. Swift and sly, and it's time to play with the president.
Czemu ten gościu śpiewa?
Are you gonna do this again?
Nie wiem.
This is like a disease.
O kurwa.
No ładnie, ładnie, Chmielu, tak.
<laughs> <laughs> Ciekawe, czy by było tak jak w GTA, że jakby ten samochód się zepsuł, to byśmy musieli misję powtarzać. W GTA mnie to zawsze denerwowało.
Lepiej nie patrz. <laughs> Lepiej nie próbuj.
'Cause I move slowly.
Ty, on też ci tak śpiewa?
No.
<laughs>
Destroy wow.
Nie wszyscy, ty.
Monstery trzeba niszczyć.
What the hell is the Brotherhood doing here?
Nie.
Ty można...
Znaczy nie wszystkich tu mam, ja za...
Guess the monster trucks make sense then.
Ja mam... Znaczy samochody niszczyć mi pokazuje.
Aha, jo, ty jest, bo tutaj.
Ja je do wody wyrzucam.
Dobra, ty to ja idę też w sumie, ty, czemu nie?
Wszystkie. Chyba. Nie, jeszcze nie wszystkie. Wezmę sobie gościa.
No w sumie ty dobry pomysł, wrzucać je do wody. Enter car już. <laughs> Ja pierdzielę, ty, ta telekineza jednak na coś się tam przydaje. Chociaż mi tak średnio się podoba, ale akurat do tego była dobra.
Prowadź teraz ty, zobaczymy.
No patrz, kurde, jak tutaj.
A gdzie ten murzyn? Murzyna zapomniałeś. A nie, wsiadł? Jak on wsiadł?
<laughs> Jak nie, jak jest ty. Zobacz, jak mistrzu teraz będzie jechał. <laughs> Dyskoteka, kurde. Ty.
Ja pierdzielę.
Weź, bo nic nie widzę, ty. Kurde.
You got what I need. But you say,
Ja pierdzielę.
<laughs>
and you say he's just a friend. Oh, baby, you. Come on, man. You got what I need.
Zajebiście śpiewają, ty.
He's just a friend. But you say he's just a friend. Oh, baby, you.
You got what I need.
Zinyak! Zinyak, you leave this Marquis alone!
And you say he's just a friend.
You leave Marquis out of this!
Nuke plant? Co my gdzie my jedziemy? Na miejsce jakiejś atomówki? Czy do reaktora atomowego?
No.
Bo nuke to coś jest z atomówką związane. <laughs>
Plant, no jo, ty, to jest chyba reaktor.
Marquis.
Tak, ty, plant to jest reaktor chyba. Reaktor atomowy, coś takiego.
So why are we at the nuke plant?
We're looking for some new...
Nuklear, coś tam.
What the hell for?
Damn, they already boxed up the stuff. Hey, start checking the crates.
But
Come on, start checking.
No, trzeba coś znaleźć w tych.
Co tam pisało? Czekaj, NT... Dobra, ja tutaj otworzyłem, nie wiem.
Ja nic nie miałem w skrzynce.
Wow, kurde, ty, muszę stąd spieprzeć, bo zaraz zginę. Aha, w tych skrzyniach szukaj tych. Weź tam z dubstepu jebnij, co?
Czekaj.
Trochę tych krzyżyków, bo ja tutaj jestem na wyczerpaniu.
doesn't anyone?
Dobra, oni już leżą.
Ja pierdzielę, ty.
Idę zobaczyć, co tam jest w tej paczuszce, czy co to?
Ja pierdzielę. Zamiast kurde... Czekaj.
There, got it. Great, part two complete. Now to follow the guy getting away. Then shouldn't we be moving faster?
Dobra. Jak to tam wygląda? Znalazłeś coś?
Looks like he isn't that far.
O, jakieś
Znalazłeś coś?
Remember,
Kurde.
zielone gówno.
we have to find out where he's going.
No to dobrze, ty.
Right, boss.
Ja...
Boss? Shit.
Follow target? Mamy za nim iść?
Ale co, ty teraz...
Mamy za samochodem biec.
Biec czy kurde jechać?
Nie wiem, no.
Ty, no ja biegnę, ale czekaj.
Ja też biegnę, ale Murzyn nie wiem, co robi.
No właśnie, żeby murzyn, ty, nie? Nie zgubić go. Gdzie to jest, ty?
Czemu oni do wody wpadli?
Znaczy ja na niego wpadłem.
Kurwa, do wody wpadli. Gdzie oni są? Co jest?
Ja pierdzielę.
Jak uciekli, jak <laughs> byli w tej wodzie?
Znaczy wiesz co, ja wpadłem na nich i <laughs> oni polecieli, ty.
Looks like he isn't that far ahead. Remember, we can't kill him. We have to find out where he's going.
Ale dobra, jest, jeszcze raz.
Right, boss. Boss?
Wow, potrącili u mnie.
Used to this. Don't.
No nie wiem, kurde, ty, ten murzyn, czy biec za tym, czy co?
No nie wiem, ja biegnę.
No dobra, to ja też tylko uważaj, za blisko nie podchodź, bo znowu wpadną.
Wyląduję na nich. Nie udało mi się. Może teraz. O kurwa, coś gdzieś odlecieli.
No bo ty żeś na nich wpadł.
Gdzie wpadli? A nie.
Na dół, ale dobra, sy.
Popchnę ich.
Cześć, zaraz wjadą na trasę chyba. Kurde, oni chcą pod tą górkę wjechać, co za łosie.
Dobry plan. Mogę im pomóc w wykonaniu.
Czekaj, weź ich ten. Rozepchaj, bo kurde, oni tam będą się pchać na to. O, jest. Okej, dobra.
Gdzie oni jadą? Byliśmy tam przed chwilą.
<laughs> Tu są ty. Ty, oni w kółko nie jeżdżą?
Nie wiem.
<laughs> Ale na ciebie wjechali zajebiście.
So, why ain't we singing?
You know that's our thing. We turn on the radio and let ourselves go.
Pierce, we don't always have to do a sing-along.
Oh, come on, man. We just did two.
That's all we ever had before. Besides, I'm trying not to lose this
Ty tak biegać to można za nimi, nie ty?
Can't you tell someone at the same time?
Bez problemu.
No, not really. You know how seriously I take my performance.
You have a point.
Now, can I go back to following this mysterious
Ty poczekaj, bo oni uciekają.
No ja jestem za nimi cały czas, nie? Kurde, ciekawe gdzie oni jadą w ogóle.
Przed siebie. <laughs>
No to... <laughs> Tyle to i ja wiem. No i zajebiście, wpadli do wody, ty, ale teraz ja nic nawet nie zrobiłem.
Trzeba im pomóc. Pomóż.
Co ty, znowu będzie po nich. Ty. A nie, czekaj, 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 ty. Wyszli chyba z powrotem. Ty, są tutaj.
Gdzie oni? Ale znacznik się pokazuje w wodzie.
Nie, u mnie jest tu na moście.
Gdzie? Masz ich tutaj? Ja ich nie widzę.
No tutaj, tu jest, ty. Zobacz, tu gdzie stoję ja.
A <laughs> ja tu nic nie widzę.
Ty, ale jo, mogę przez nich przechodzić. O jest, ty, ruszyli, zobacz, masz, czy nie?
No, jadą, ale wodą.
Jak wodą? Tutaj po drodze jadą.
Pod mostem są. Jak oni jadą wodą?
Nie jadą wodą, jadą tutaj, zobacz.
Wodą? <laughs> No mówię ci. Wyjechali z rzeki.
Ty, ale kurde, ja jestem za daleko od nich, ty.
Z rzeki wyjechali i znowu wjechali do rzeki.
Ja pierdzielę.
Przelecieli przez rzekę. Jadą nad rzeką. <laughs> Kurde.
Ty, ja już nie wiem za kim jechać, bo u mnie jest gdzie indziej ten znacznik.
Leć za mną. I znowu do wody wpadli. Gdzie oni zniknęli?
Aha, są, ty, rzeczywiście, teraz ich widzę. Tutaj są w wodzie.
Nie, teraz są na drodze. <laughs> Ja za nim. Zobacz <laughs> na odcinku, jak to wyglądało. <laughs>
<laughs>
I znowu. Nie, nie, nie wpadnijcie do wody.
Ja pierdzielę, no nie wiem gdzie oni są w ogóle, ty.
Tutaj na skrzyżowaniu. Za mną, ja za nimi biegnę.
O, jest chyba, dobra.
Masz ich?
No nie wiem, no kurczę, nie wiem, który jest prawdziwy, bo ty masz gdzie indziej ten znacznik.
Biegnij za mną.
Ale kurde, nie wiem czasem, czy nie zjebaliśmy tej misji już, wiesz? Oni zaraz znowu gdzieś, kurczę, już dawno powinni chyba dojechać do celu.
Tu są. Tu są, widzisz ich? Tu, tu jest.
No teraz widzę, no.
Tu.
No teraz widzę, jo. Co my mamy? Może mamy ich rozwalić, czy nie?
Nie wiem, mamy za nimi iść.
Kurde, to spróbuję <laughs> wskoczyć na niego. Kto pierwszy wskoczy mu na ten... <laughs>
Kurwa, gdzie oni jadą?
Nie wiem, kurczę, właśnie nie wiem czasem, czy nie będą cały czas w kółko jeździć teraz.
Kurwa, gdzie oni jadą? Ło, kurwa, <laughs> no zmiotało. Ty, może faktycznie mamy ich.
It's like he's heading to the...
Czekaj.
That's where he's at, of course.
Co jest ty? Nie mogę w ogóle...
A...
Just keep going. We won't.
Na lotnisko jadą. Coś ty im zrobi?
<laughs> Co?
<laughs> Rzuciłeś nimi o blok. Teraz muszę ich wyrównać. Gdzie oni są?
Tu, na drodze ty, już z powrotem, zobacz. <laughs>
Czemu? Kurwa. Patrz.
Ty nie mo... Kurde, ja
Jak to jest możliwe? Chodź tu. <laughs> Jadą po bloku.
<laughs> Co?
<laughs> Po bloku jechali.
To oni gdzieś na lotnisko mówią, że jadą, tak?
Mhm. Tu są, znaczy tu coś próbują robić. Patrz, kurwa, w powietrzu wiszą.
Better you than me.
Jak w powietrzu? Nie, normalnie, u mnie jest normalnie. Ja muszę zobaczyć u ciebie to. Ty czekaj, czekaj, chyba dojechali w końcu.
Who do you think we...
Jest, w końcu.
The Brotherhood, the monster radioactive material.
Killmanfa, o, od razu.
Those were things that had meaning to Maero. Going after them was the only way to flush him out.
Dobra, jedź, lecimy za nim.
No tutaj jest ty.
A jedzie tu.
So the Saints wish
Już jest na miejscu, zobacz. U mnie jest już zabić go trzeba.
to offer you a deal.
Ja też mam.
Don't worry, we wouldn't take one.
I see you let your for you now.
Aha, tam jest ty.
Hey, Maero. How's Jesse?
I'm going to enjoy killing you both.
Damn it, the bastard didn't die.
Gdzie on jest? Czekaj, zaraz wywalę w niego.
Powiedz.
What I have here is incredible.
Doesn't matter.
Dobra, już po nim chyba.
I always hated that asshole. See? My way works.
We could have just come right for him or...
My way works.
You're right, it did. Nice job, Pierce.
You mean boss.
Don't push it.
Right.
Mam audiologa.
Mhm. No w końcu ty. <laughs> Ja pierdzielę, muszę zobaczyć to u ciebie. Bo u mnie normalnie jeździli, wiesz? Super Home Pierce. Jak tam z czasem? Pewnie z 30 minut już jest.
Czekaj. No, 35. Dobra, no możemy kończyć chyba, nie?
Aha, dobra, to spoko.
No to co, żegnamy się z wami i widzimy się w następnym odcinku, w którym to nie wiadomo jeszcze, co będziemy dokładnie robić.
No dobra, na razie, cześć.